Co jest? Widzicie to? He? Co to jest? Ja pierdzielę. 19. Równo 19. Ja pierdzielę. Kurde. Ja pierdzielę, jaka petarda. Nie, co to jest? To medal jakiś jest? Co to jest? He. Widzicie to? Witam wszystkich oglądających. Jesteśmy w takim fajnym miejscu. Ja tutaj będę próbował. Jest to taki ala lasek, park. Będę tu próbował pochodzić z wykrywką. I jeśli coś będzie, coś fajnego się trafi. Jak będą kapsle, polmosy i inne rzeczy, nie będę tego nagrywał. Jeśli będzie jakaś monetka, jakiś drobiazg, przedmiot, załączę się, albo dobry sygnał. Jeśli będzie dobry sygnał, oczywiście włączę się, załączę i będziemy nagrywać, jak będę kopać. No bo po prostu powiem szczerze, że tak to... No sobie zobaczcie, jaki to jest fajny teren. I zaraz zaczynamy. Będzie coś, to się załączam. Nie, to lecimy dalej w takim razie. Jest tutaj bliziutko źródło jednej rzeki, ale jakiej to nie powiem. I no jest bardzo fajne miejsce. Dobra, do pierwszego fantu i do pierwszego dołka w takim razie.
I z dołka wyszło co? Kulka od Mosina. O, widzicie? Nabój od Mosina. Łuska. Mosinowska. Zbita. No i zobaczcie, jest dołek. Dołek, dołek. Nieduży dołek. No i z dołka wyszło co? Obrączka. Takie jeszcze nie miałem. Z takimi napisami akurat tego typu były, ale muszę sprawdzić, cóż to za gołąb przyleciał, z jakiego rejonu. No i słuchajcie, w tamtym lasku jak chodziłem, to kupa śmieci, śmieciowisko dosłownie. Grzebałem w puszkach, w polmosach, w różnych innych rzeczach. No i dostałem przez przypadek <laughs> zlecenie, powiedzmy, znalezienia biżuterii, która zginęła tutaj na tym oto polu. Tutaj w tych warzywach prawdopodobnie gdzieś i ewentualnie gdzieś tu na boku. Więc będziemy szukać tutaj. No bo małżeństwo stwierdziło, że tutaj gdzieś prawdopodobnie biżuteria takowa zginęła. Spadła kobiecie i zobaczcie, poleciały łabędzie. O, widać je dobrze, jak lecą nad chałupami. Już daleko są. Patrzcie, jest pierwszy fancik. <laughs> No oczywiście nie ta biżuteria, no ale jest to jakieś klamerka. O, widzicie? Ozdóbka. Może od szereg prawdopodobnie.
No, coś ciekawego. Dobra. Jak widzicie, tak to wygląda. Do następnego. W takim razie. O, zobaczcie, jaka pół kopiejki. Pół kopiejki. Zobaczcie. Zobaczcie, co jest. Kurde. Ja pierdzielę. Zobaczcie tutaj, co jest. Widzicie to? He? Co to jest? Ja pierdzielę. 19. Równo 19. Ja pierdzielę. Kurde. Ja pierdzielę, jaka petarda. Nie, co to jest? To medal jakiś jest? Co to jest? He. Widzicie to? Tylko nie wiem, czy to jest srebro, czy jakiś stop chyba. Bo zobaczcie. Widzicie? Jakiś medal. Co to jest? Anno. Co tu jest? Sorsmera. Sorsmera Domino AN 1666? Nie. Coś takiego. A tutaj? Wiecie co, to jest jakiś fals czy coś chyba. Bo to mi się nie wydaje, to jest za lekkie na srebro. A tutaj Gregorius DG Gregorius Dux Silesiae Silesiae. O kurde. Fajna rzecz. Dobra.
Nie wiadomo, co to jest, sprawdzimy to w domu, co to jest w ogóle, bo... Ale fajna rzecz. Jest teleportacja. Słuchajcie, teleportowaliśmy się w takie miejsce. Tam już jak chodziłem, no niestety biżuterii nie znalazłem. Także nie wiadomo, gdzie tam została zagubiona. Teraz się teleportowałem w miejsce, w którym już oczywiście byłem. Ci, co oglądają moje odcinki, powinni wiedzieć, co to jest i gdzie jestem. Charakterystyczna flaszka. No i zobaczcie pole. Oczywiście ten lasek. Zaraz tu do lasku wejdziemy. I pole, które było wiosną obsiane. Dobra. Tu mamy to pole, na którym się zwierzęta pasą. Oczywiście teraz już ich nie ma. Wiosną najczęściej. Tutaj już dużo zwierząt jest. Chociaż nie. Zobaczcie. O. Tam. Stoją. Pasą się. Sarenki się pasą. Widzicie? Widać je w oddali. Czyli dalej na tych stanowiskach są. Przebywają cały rok praktycznie. I niewiele się przemieszczają.
Oczywiście żuraw z daleka krzyczy. Raz, dwa, trzy, cztery sarenki. Prawdopodobnie para starych i młode tegoroczne. Dobra, do pierwszego dołka w takim razie. I słuchajcie, pierwszy fan z dołka jest jaki? Już wam pokazuję. Jest dołek. No i z dołka, proszę bardzo, drucisko miedziane. Dobra, do następnego. No jest dołek następny. I z dołka wyszła kuleczka ołowiana. Lecimy dalej. No i słuchajcie, jest dołek następny. No i z dołka wyszło <clears throat> takie solidne aluminium. Nie wiem, czy to jakieś od garka jakiegoś, czy od czegoś. Coś od czegoś. Dobra. Do następnego. Taki na sygnał monetkowy. No i wyszło z dołka coś. Boratynka prawdopodobnie. Jakaś boratyneczka. Lecimy dalej w takim razie, bo już się ściemniać zaczyna. Słuchajcie, jest dołek i z dołka wyszła monetka, tylko szczerze nie wiem, co to jest. Wygląda na sreberko, ale nic na nim nie widać. Gładka strasznie. Dobra, do następnego. Słuchajcie, no zrobiło się już ciemno. No nie będę chodził, jak to niektórzy twierdzą, po ciemaku, tak? No, jak to tam niektórzy mówią, chodzić po ciemaku. Dobra. Także widzicie piękne niebo.
Nie ma to tak, jak mówiąc szczerze, zbyt długo, bo to jest krótki dzień i szybki się zbliżający wieczór zawsze. No dobra. No i widzicie, jak sobie leci samolocik. Świetnie migający światełko. To nie samolot, tylko śmigłowiec. Akurat.